Panie Krzesimierze, przeszedł pan dość ciekawą drogę muzyczną, począwszy od improwizacji jazzowych, takiej dość szalonej muzyki lat bardziej młodzieńczych, poprzez muzykę już później bardziej łagodną, czy może nawet bardziej komercyjną, do wielkich przebojów. W którą stronę pan jeszcze pójdzie?
<laughs> No rzeczywiście tak sobie już myślę, że wszystko już robiłem w życiu prawie. Bo i folk, i teatralną muzykę, i filmową, i współczesną, i poważną, i klasyczną, i taką, taką. No więc teraz najwięcej się zajmuję muzyką współczesną, taką bardzo awangardową.
Bardzo awangardowo.
Tak.
Nie kłóci się to w żaden sposób z projektem Kolberga, z wizytą u skrzypków ludowych.
No kłóci się totalnie przede wszystkim kłóci się, wiem, że no, to jest bardzo niebezpieczne, ponieważ publiczność, jak gdy przychodzi na koncerty, nie wie, na co przychodzi. Bo bywają chyba rozczarowania, nie wiem, no, znaczy biją brawo, no, jakieś bisy są, ale bywa tak, że przychodzą na jazz, a tu w ogóle jest co innego, no, przychodzą na to, a to jest co innego. No, bywa tak, że no, niestety ludzie sobie sami ograniczają świat i kolor, nie lubią za dużo kolorów w życiu, chcą mieć szaro, buro i się tylko jednym gatunkiem zajmują. Bywa tak, że to jest charakterystyczne, że są ludzie, którzy na przykład jak fryzurę mieli w młodości, to tak już do końca życia mają, prawda? I ubierają się w sposób podobny, prawda? Jest takie pokolenie na przykład tych, co kamizelki rybackie takie noszą do tej pory, prawda? I z muzyką też jest. Są tacy, co jak słuchali jakiegoś zespołu tam rockowego, tak do końca życia już słuchają. Nic się im w życiu nie zmienia, a nie rozwijają się.
Grał pan między innymi właśnie ze skrzypkami ludowymi ze wschodniej Polski. Czy coś panu zostało po tych wspomnieniach? Gdzieś wykorzystał pan pomysły?
No znowu będę grał i tam i bardzo lubię folklor, bo mój ojciec się zajmował folklorem i od dzieciństwa jeździłem z nim tak trochę jak z Kolbergiem po kraju nagrywać, słuchać skrzypków ludowych, więc to jest, bardzo lubię taką muzykę ludową. Żałuję właśnie, teraz ostatnio grałem, że dlaczego ja się tym wcześniej nie zajmowałem. <clears throat> Że przecież mogłem już 5 lat temu grać muzykę ludową też, jakieś elementy. A ja się zajmowałem właśnie jazzem, czymś innym zupełnie. No ale myślę, że właśnie te doświadczenia takie młodzieńcze, potem słychać, bo ja napisałem na przykład 3 koncerty skrzypcowe z orkiestrą symfoniczną, takie poważne i szczególnie w jednym są te elementy właśnie muzyki ludowej, że to coś gdzieś tam zostają, te wpływy.
Przeskakując może troszeczkę do innego tematu, trochę może bardziej smutnego, historii Wołynia. Wiem, że dość odważnie pan jakby przedstawił cały problem, chyba nie do końca przedstawiony głośno i w Polsce, i na Ukrainie, historii pana rodziny. Czy może pan coś na ten temat?
No, przede wszystkim nie, Pan użył terminu, że nie dość nagłośniony, czy nie dość, nie, w ogóle nie, brak wiedzy było w Polsce, a na Ukrainie zupełnie jest wyparcie, gloryfikuje się wręcz zbrodniarzy, no niestety. I to są rzeczy bardzo przykre, że na przykład Szuchewicz, taki morderca znany, no niestety prowodnik UPA, to jego płaskorzeźba jemu poświęcona została umieszczona jakby specjalnie, demonstracyjnie na polskiej szkole jedynej we Lwowie. No przecież jest pełno budynków większych i to akurat właśnie na polskiej szkole jedynej tam taką tablicę się umieszcza. No, powstają dziesiątki pomników Bandery na całej Ukrainie, prawda? No i no wiadomo, mówią, że nie mają bohaterów innych, no ale dlaczego zbrodniarze mają mieć, prawda, bohaterów? No więc mówię głośno, ponieważ to w ogóle ten temat długo nie wolno było mówić o tym, bo było to Ukraina, to Związek Radziecki, no to jak to Związek Radziecki, nie można takich tematów poruszać. Potem zaczęliśmy mówić, to zaczęły się pierw rewizja historii, no że to Polacy winni, bo Polacy kolonizowali tamte tereny, no i tak dalej, no zaraz, zaraz. Ale były mordy, czystka etniczna, absolutnie, z powodów politycznych, narodowych. No więc, aha, mówiono jeszcze o bratobójczych walkach. Jakie bratobójcze walki? Jak na Wołyniu było 16% Polaków mieszkało. W 1938 roku takie są dane statystyczne. Gdy przyszli Sowieci w 1939 roku, aha, w ogóle większość mężczyzn poszło do wojska walczyć w 1939 roku. Nie wracali przeważnie, bo już były te tereny wschodnie zajęte przez Rosję, więc przez Rumunię uciekali do Francji, walczyli dalej. Cała armia Andersa to byli, prawda, Kresowianie prawie, że. I potem jak Sowieci wchodzili, to tych mężczyzn już nie było, ale to jeszcze pozostałych wywozili na Syberię masowo, i to były masowe wywózki, prawda, i razem z rodzinami, i leśników, i no kogokolwiek, no, nawet niepiśmienny gajowy to był niebezpieczny element, który wywożono na Syberię. W więzieniach ukatrupili już wcześniej mocniej, dawno innych ludzi. No potem do wojska zabierali młode roczniki Polaków sowieckiego, więc nie było naprawdę mężczyzn. Potem przyszli Niemcy, to wywozili na roboty jeszcze tych, co zostali, do Niemiec, mężczyzn. Więc kto miał walczyć z taką nawałą ukraińską? Resztki zostały, uformowała się dopiero w 1944 roku, po już mordach, po takim samobronach. Były takie małe wsie, które się zjednoczyły, uciekinierzy z kilku wsi się jednoczyli i opierali się Ukraińcom. To te garstka przetrwała i w 1944 roku dopiero dywizja AK powstała, no, która kilka tysięcy ludzi miała.
Tysięcy, ale tam połowa to byli cywile, Żydzi, którzy ocalili z getta, kobiety z dziećmi, no, których chroniło się, więc to była żadna siła wobec 40-50 tysięcy upowców, prawda? No więc jaka bratobójcza walka? No podstawowe rzeczy są niezbadane przez Ukraińców, w ogóle nie, a u nas zbadane, ale znowu przemilczane. Dość powiedzieć, że na przykład w Gazecie Wyborczej pisze się o Srebrenicy, no bardzo dobrze, mord na muzułmanach, potem jest Jedwabne, no tak było, a potem to jest 9, 10 lipca, 11 była kulminacja największa mordów, napady na kościoły. Na 100 kościołów jednocześnie za tego napadło UPA. I cisza w gazetach. <laughs> I w ogóle tego. Dopiero z okazji równej rocznicy w 2013 roku zrobiono rekonstrukcję
Mhm.
w Radymnie.
No tak. Mhm.
To zrobiła się awantura, jak to można robić taką rekonstrukcję, no ale dzięki temu było głośno o tym, że w ogóle była taka rzeź, prawda?
Dokładnie. Ja pochodzę też z rodziny repatrianckiej i kojarzył, bo oglądałem również pana gdzieś relacje, potrafił się pan mocno wzruszyć, opowiadając o historii swojej rodziny.
No troszkę tak, no bo
Czy za każdym razem budzi to takie emocje, czy powraca to?
no dość, no tak, bo no nie poznałem dziadków, tam potem szukaliśmy przecież grobów jakichś, no ludzie mają groby, my nie mieliśmy nic, no, ani jednej pamiątki, ani zdjęcia, rodzice uciekali. Po prostu w ostatniej chwili ojciec ranny, ciężko stracił nogę, całe życie, no trauma, wychowałem się. Aha, jeszcze taka przyjemna sprawa, że jeszcze wszyscy przezywali nas, gdziekolwiek mieszkaliśmy, Ukraińcy, no. Paradoks taki, no, bo ludzie są okrutni, no. Ludzie mówią, matki mówiły dzieciom, patrz, ten pan był niegrzeczny, Bozia mu ucięła nogę i nie będziesz jadł, to też ci tak zrobi, prawda? No, to są takie najłagodniejsze <laughs> echa takich wydarzeń właśnie.
Chociaż z opowieści mojej rodziny, przynajmniej no, moi rodzice wielokrotnie, czy mój ojciec wielokrotnie był ostrzegany przez leśniczego, czy gajowego chyba ukraińskiego. Ukraińcy również pomagali wtedy naszym, znaczy ostrzegali przed napadami upowców.
Zgadza się i mojego ojca uratował rannego Ukrainiec i sąsiedzi byli, pomagali i powinniśmy Polacy ufundować nagrody dla takich ludzi, którzy pomagali Polakom na wzór właśnie żydowskich odznaczeń sprawiedliwych wśród narodów. Nie robi się tego, strasznie to długo trwa, no właśnie, a między innymi opierają się, wiesz, strona ukraińska również tego nie chce. No. Tam jest taki poziom świadomości, że ludzie się boją przyznawać, że pomagali Polakom, bo boją się, no ja tam widziałem w różnych miejscowościach, że no, jest to straszliwa trauma na Ukrainie, nieprzerobiony temat, że potomkowie, nawet wnukowie i są kryminalne morderstwa i zabójstwa, bo się kłócą Czasami konflikt dziadków przenosi się na następne pokolenia.
Jeszcze żyją.
Niektórzy się kłócą, bo są jakieś łupy były. Przecież to element rabunkowy był bardzo ważny w tych wszystkich mordach. Więc kłócą się o jakieś tam nierozliczone sprawy. Była historia taka, że potem Sowieci bardzo ostro traktowali nacjonalistów, wywozili ich na Syberię. Niektórzy, ten, kto został, to się mówi, że musiał 3-4 wydać. A niektórzy przeżyli i wracali i się mścili na tych, co ich wydali. I dzieci jeszcze się mszczą, i prawnukowie. I wszystko na tle jeszcze podlane alkoholem, więc w tych miejscowościach, które ja byłem, to jest straszliwe. Regres ekonomiczny, cywilizacyjny totalny i jeszcze moralny, nieprzerobiony temat, który nęka nawet to pokolenie jest tych najmłodszych. Dowiadują się, jednak niektórzy się tym interesują, odgrzebują się i widzą straszliwe rzeczy.
Czy był pan w swoich stronach rodzinnych? Odwiedzał pan?
Byłem właśnie w mojej stronach rodziny, byłem kilka razy, ale teraz wiem, że chyba długo nie będę, bo no, nastroje są takie nieprzyjemne, że mieszkańcy są no, wrogo nastawieni jeszcze. Mimo że na przykład są bardzo rzeczy pozytywne dla nich się robi, między innymi Towarzystwo Lekarzy Polskich na Wołyniu jest takie, polskiego pochodzenia na Wołyniu, zrobiło Białą Niedzielę mieszkańcom Kisilina, tej miejscowości, gdzie moi rodzice mieszkali. Biała Niedziela, ponieważ tam nie było lekarza od 40-50 lat albo więcej. Za darmo leczą ich i postanowili nazwać tę akcję imieniem Leopolda Janissi Dębskich, czyli mojego dziadka i babci, którzy byli lekarzami i pielęgniarką. Lekarz, pielęgniarka może jest to. I pod ich patronatem się odbywa ta akcja, czyli leczymy, ci lekarze leczą potomków tych ludzi, którzy zabili moich dziadków. A zgody wydaje szef administracji, który tam miejscowej, lokalnej, którego ojciec był mordercą. I się cieszy z tego.
Paradoks.
Mówi, świetna akcja, bardzo się cieszę. I udaje, że nie wie, o co chodzi.
Jak to rzeczywiście ciekawe. Co usłyszymy dzisiaj na koncercie, wracając trochę do
To jest zespół taki, który gra bardzo różne dziwne rzeczy, szukając swojego idiomu, muzyki takiej trochę folkowej, ale jakieś takie inne rzeczy. No i napisałem im 2, 3 kompozycje kiedyś, nagrałem na płycie, no i mnie zapraszają teraz, że będziemy grać.
fenomenalny teledysk.
No zobaczymy, będzie, że co z tego będzie.
Teledysk był fenomenalny.
No.
Czyli
Jeszcze bym chciał zadać pytanie o karierę pana syna, bo ostatnio bardzo głośno o nim.
Mhm.
Pan na pewno kibicuje szczerze.
No kibicuję, tak, no się cieszę, że te lata, kiedy go przymuszałem do ćwiczenia, <laughs> że no, czasami mnie słuchał, jeśli chodzi o sprawy muzyczne, że to zaowocowało, że studiował, że no, nauczył się słuchać muzyki, no i że teraz szuka swojej oryginalności, czegoś swojego, no bardzo dobrze, no. Bo jest straszliwe bezrobocie wśród młodych muzyków no i taki kłopot, co tu robić, gdzie tu się zmieścić w tym świecie globalnym dźwięków, no natłok mamy niebywały, więc wcisnąć się gdzieś w jakąś szparkę jest bardzo ciężko, no. Wygląda na to, że jemu się udało.